No nie, już jest chyba game over, kurwa, nie? Szymelczak, co mówisz? Czy napierdalamy, Szymelczak, co?
A ile dzisiaj na plus jesteś?
Ile ja jestem dzisiaj na plus, Szymelczak?
No.
Nie pytaj mi się, kurwa, ile jestem na plus, bo jestem 600 na minus, kurwa.
To taki minus to jak plus.
<laughs> Ja nie wiem.
Tata?
Słucham.
A będę tata mógł mieć wspólne, ale mój kolega będzie stworzy po prostu to konto, to będzie jego.
Nie rób żadnych kanałów z kolegami.
Nie, ale on zrobi ten cały, ale on
Dobrze ci mówię. Dobrze ci radzę.
Kurwa, to nie jest masą za szybkie. Nie mogę spierdolić.
Dobrze, jadę w góry. Jadę w góry.
Nie! No nie! Kurczakeno, ty kurwo!
W dobrym momencie wsteczny odpaliłem lusterko.
Nie, na ostatnim. No to co? <laughs> Ja pierdolę. Co to kurwa?
That shit feels so damn good. I need to play this shit at home. Ready? Rock,
Jak co?
Taka aktorka. Hollywoodzkie mówią, że dobrze dupą kręci.
Łe, kurwa!
Oj, chuj.
Nie, Jezus. Maria, przepraszam. Kurwa, to się napierdolę jak dziki Rex, nie? Nie miałem pić przez 3 miesiące, ale no nie wytrzymałem, kurwa.
5 dni.
Bukens, ty grasz w Creed'a później? Tak? Okej, dobra.
Kurwa!
Łe!
Zajebał ładnie.
Zapierdolił! O kurwa. Ledwo łażę. Mam nadzieję, że nikt nie widzi. Kurwa.
Nie, tam jest do trzecie, patrz.
O kurwa, ty.
Krzykacz jakiś.
Łe, kurwa! Ratunku! Ja pierdolę, dobra, po mnie. Co drzesz tą pizdę? Dobra, ja leżę. Ratunku! Kiedy kurwa zgolisz brodę, ty? <laughs> Nie. Co wy macie w tych łbach, kurwa, to jest... <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Nie wierzę. <laughs> Kurwa.
Poważne pytanie.
To jest kurwa.
Studio, UFO to kraj, wykuty w skale, nie jestem sam, a ze mną ludzie, z którymi działam. Ósmy Hokage, Ruka Hakai, Konoha Studio, UFO to kraj, wykuty w skale, nie jestem sam, a ze mną ludzie, z którymi działam.